Słońce zmieni się w ciemność, a księżyc w krew, gdy przyjdzie dzień pański, dzień wielki i straszny. Mówi biblijna księga Joela. Cytat ten przypomniałem sobie, gdy Ukraina żegnała nas widokiem, który możecie właśnie podziwiać. Zanim jednak do tego doszło, mogliśmy poobserwować takie widoczki. Trudno się było jednak nimi cieszyć, bo musieliśmy odreagować lwowską kradzież, co zamieniło się w trzydniowe chlanie. Z części wieczorów są nawet materiały filmowe, ale poprzysięgliśmy sobie, że nigdy nie ujrzą światła dziennego. Chyba że za grube hajsiwo. O moim stanie po jednej z imprez niech świadczy zajebiście umiejętne lawirowanie między stadem krów.
Wow.
Dodać tu należy, że po powrocie z Lwowa, wstrząśnięty i zmieszany przykrą sytuacją, wieszczyłem dalsze pasmo nieszczęść okraszone naszym zamordowaniem przez psychopatów i najchętniej w ogóle nie wychodziłbym z domu, ale Ola po chwilowym załamaniu nerwowym
Czuję się jak gówno, kurde, którzy nie może wyjechać z tego pojebanego kraju.
okazała się być jak ruska stal. Gniotsia, nie łamiotsia.
Słuchajcie, jesteśmy w pięknym mieście Kałusz, mieście bohaterze. Jest to już nasz przedostatni dzień przed wyjazdem. Przyjechaliśmy tutaj, już nie chcieliśmy się ruszać ze wsi, <laughs> bo się czuliśmy niebezpiecznie, ale Ola musi tu jakieś sprawy załatwić, więc jesteśmy.
On się czuje niebezpiecznie.
No dobra, ale chodzi, wiesz, o sam przejazd. No i idziemy sobie teraz właśnie obczaić, czy dentysta przyjmuje. Jesteśmy właśnie przed ukraińskim gabinetem stomatologicznym. Mamy wizytę na 11:40, właściwie Ola ma. Chcę tutaj z tego skorzystać, dlatego że jest po prostu dużo taniej niż w Polsce, bo za jedną plombę to będzie około 100-200 hrywien. I dlatego warto skorzystać. A wczoraj w ogóle troszeczkę też zabalowaliśmy, bo przyszło do nas dwóch tam mieszkańców wsi, Wasyl i Ołech.
I dużo więcej.
Ołech miał dzień <laughs> urodziny. No i właśnie trochę się zabawiliśmy, więc to trochę zdychamy. Dzisiaj znowu przyjdą do nas goście, ale już dzisiaj to tylko herbatka.
Na pewno.
Zdarzyło się nam też zahaczyć o miejscowy bazar, gdzie między innymi kompletowaliśmy specjały, które zabraliśmy do Polski. Niestety, tego co najciekawsze, legalnie za dużo przewieźć nie można. Ze sobą można wziąć tylko dwie półlitrowe butelki mocnego alkoholu, więc musieliśmy w zamian nakupować słodyczy i takich tam pierdół.
Jesteśmy teraz w takiej knajpie w centrum Kałusza. I jest śmieszna sytuacja, bo tutaj jest wszystko, jak widzicie, otwarte, jesteśmy w środku, natomiast knajpa pracuje od godziny 10, a jest teraz za 4 dziesiąte i pani powiedziała, że nas nie obsłużą. Także czekamy, coś sobie weźmiemy. No wiecie, możecie normalnie tutaj wejść, po prostu jest spoko, możecie sobie posiedzieć, ale nie zostaniecie obsłużeni, bo jest wyraźnie napisane, że knajpa pracuje od 10. No dobra, no więc czekamy, weźmiemy jakąś sałatkę pewnie i się kawki napijemy. No, także tyle.
Obkupieni opuściliśmy Kałusz, ale pech nie chciał opuścić Woltera.
Słuchajcie, chcieliśmy jeszcze ostatni raz przed wyjazdem iść na cmentarz, postanowiliśmy pojechać rowerami. Pojechałem 10 metrów, okazało się, że spadł mi łańcuch i nic z tego nie wyszło. Znaczy na cmentarzu byliśmy, ale nie na rowerach. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. O tak, coś takiego się właśnie stało. Także jest super.
Najgorszym przejawem nieszczęścia był brak otwieracza do wina, ale i na to znalazła się rada. Długi wkręt, śrubokręt i trochę wprawy.
Dzień doberek, to już <clears throat> nasz ostatni dzień tutaj. Gdzieś o 17 będziemy mieli transport, teraz jest po 10. Ostatnim, mam nadzieję, nieszczęściem moim tutaj jest to, że się przeziębiłem. Gardło mnie strasznie boli, katar mam. Najprawdopodobniej to przez to, że wczoraj tam z mokrą głową wyszedłem, trochę mnie zawiało. No, także tak. Jeszcze teraz trzeba zjeść ostatnie śniadanie tutaj. Sąsiedzi nam przynieśli bardzo, bardzo smaczne jajka. A teraz idę po cebulkę do ogrodu. Także to jest taki tutejszy sklep, powiedzmy, jeśli ją znajdę. Tu mamy ogórki, o czym się wczoraj dowiedziałem. Tu rośnie kukurydza. A ja zaraz znajdę cebulkę. O, tutaj są ziemniaczki, zdaje się. A cebulka i czosnek gdzieś tutaj. O! Jest, wezmę jakąś, jeżeli jeszcze zostało. Tutaj są jakieś ładne. Tutaj jakaś taka mała. No, powinno starczyć.
I to by było na tyle. Pożegnaliśmy się z piękną ukraińską wsią, zapakowaliśmy w naszą międzynarodową taksówkę i ruszyliśmy do kraju. W aucie moje przeziębienie przerodziło się w domniemaną gruźlicę, dlatego też prócz krwawego księżyca nic już nie filmowałem. I na koniec ukraińskiej serii muszę wam powiedzieć jedno. Mimo pecha, to były zajebiste wakacje. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić żadnej mojej wybitnej produkcji. Czy to z Ukrainy, czy z naszego rodzimego poletka. Dzięki wielkie.